Dzisiaj 10 luty, 87. urodziny mojego tatusia. Dedykuję Ci, tato, skromny wierszyk. Mój tato. Gdyby tylko można było ze wszystkich ojców świata wybrać tylko jednego, byłby nim mój tata. Dlaczego? Skromny, cichy, mądry, patrzący sercem, całą duszą wnikający w ludzki problem, kształcący się przez całe życie, wypełniający obowiązki ojca sumiennie, należycie. Dobry, ciepły, serdeczny, szczodry w czułościach, surowy w ocenie, bezwzględny wobec lenistwa, naszych słabości, pełen poświęcenia. Zawsze dysponujący dla nas czasem, uczący sztuki, wiary w Boga, w marzenia, wskazujący piękno życia, świata, przyrody, uczący wybaczania, miłości i zgody, uwrażliwiający na krzywdę, ludzką krzywdę, wszelkie nieprawości, świadomy swej roli, honoru, solidny, prawy, pełen szczodrości, troskliwy i czuły, gotowy za nas życie oddać potrzebie. Czuję się wyróżniona tym, że go mam na własność. Szkoda, że tylko dla siebie. Kochany tatusiu, twój uśmiech jest dla mnie nagrodą, wzrusza i karmi me serce. Twych oczu szczęśliwych blask nie prosi o nic więcej. Chwile, które wymyślam, świadoma ich ważności, niech będą, tato, przyczyną fali ogromnej radości. Dla mnie jesteś i będziesz niedoścignionym wzorem. Pochylam przed tobą głowę i salutuję z honorem. Dziękuję.